Siemanko, ja jestem Majfek. Ten piękny dzień wigilijny chciałbym wam życzyć najszczęśliwszych świąt Bożego Narodzenia, zdrowych, rodzinnych, wesołych. Powtarzam tych wesołych w sumie. Nagrywam to na spontanie, żeby nie było. I słuchajcie, obejrzcie sobie życzenia od ekipy Alkusy. Nie wszyscy niestety nagrali, ale na pewno każdy wam życzy najszczęśliwszych. Obejrzyjcie.
Świąt, spędźcie je z rodzinką, siana, zdrówka i w sumie wszystkiego, czego sobie tam życzycie. Tyle ode mnie.
Życzę wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Siema. Ale ty co chcesz teraz zrobić? Nie wiem kompletnie.
To, to ty masz, słuchaj, to ty teraz składasz życzenia.
A! Czekaj, to czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
<laughs> Dobra. Nagrywa się?
Tak.
Dobra. Widzowie, wszystkiego najlepszego w te święta Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Pozdrawiam, Necron.